Witam was już w drugim odcinku naszej e, kwadratowej przygody. Jeździ znowu ze mną.
Parkour, lubię placki. Am, nam, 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 nam.
Okej, dobra. Mm. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki.
Y, będziemy eks, y, ten, y, zwiedzać tereny, y, świat naszych, <laughs> naszego świata i jak się wyrobimy z czasem, to jeszcze pójdziemy do kopalni.
Pokopać różne rzeczy. No właśnie, to może zaczniemy od tego, że zrobiliśmy z przerwami między odcinkami domek. Zaraz wam go zaprezentujemy.
Y, to on robił.
No ja, ja go robiłem, on mi przynosił materiały. Taki, taki prowizoryczny. No to zaczynamy.
No.
Chodzimy do środka. Tutaj dywanik pięknie, pięknie. Tu są łóżeczka, tutaj są takie okienka. Tutaj są wszystkie rzeczy podstawowe.
<clears throat>
A, wycieraczka, właśnie. <clears throat> Wycieraczka. No. I, i tak. Dobrze. Tak więc idziemy zwiedzać teren, prowadź parkour, bo ty się znasz.
Y, łopaty nie mam, ale to szczegół.
A po co ci łopata?
Nie wiem, na dirta.
Okej.
Chodź za
A, weź, ogar ogarnij wędkę.
mną. Czemu? Ogarnij wędkę. Ogólnie jak jeszcze byłem sam zwiedzać teren, tutaj nic nie dotykałem, tylko sobie zwiedzałem, to miałem masakrę potworów i nawalałem szkieleta z enchantowanym łukiem, nożyczkami i mi dropnął enchantowany łuk na power jeden.
No idź. Skacz.
Mam go jeszcze czterdzieści dwa użycia.
No. Ale jak będziemy mieli kowadło, to go sobie ten, nie?
Naprawisz, chyba że jeszcze ciekawe, czy wytrzyma w ogóle.
No, naprawdę. Przecież go nie będziesz używał.
A, złowiłem rybę, a nie, <laughs> cicho.
Daleko jeszcze?
No.
Yy.
Najpierw chcę pokazać tam, gdzie będziemy kopać. Co to?
Biedronka.
O, spoko. Mm. Mm, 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 No, jesteśmy już blisko, już widzę to na minimapie. I tutaj mamy łąki. I tam w tym lesie,
Łągi.
tam w tym lesie jest nasza kopalnia, którą znalazłem.
No dawaj, biegnij. Znaczy nie kopalnia, tylko...
Ko- kanion, kanon, kanon.
No, kanion. Kanion.
Mm.
Pamiętasz drogę do hausa?
Y, mam punkcik na nim.
A, to masz minimapkę. Kurde, też muszę sobie pobrać.
I Optifine mam. Tutaj ogolone owieczki po mnie. Jeszcze nie zdążyły zjeść trawy. Przykro mi.
Chyba śniegu, bo tu jest sam śnieg.
No, no, trzeba było im pomóc.
My gdzieś tutaj zaczynaliśmy, nie?
Mm-mm. Zaczynaliśmy za naszymi górami, za naszym domkiem gdzieś tam tutaj.
A, no tak.
Tutaj mamy pustynię i za tą pustynią odnalazłem jedną ciekawą rzecz. I tam dalej nie chodziłem. Tylko jeszcze tam mamy jeden taki punkcik, ja mam, e, gdzie będzie nasz przyszły dom. Taki większy, taka willa bardziej. Nie?
Czekaj, bo ja muszę zjeść stejka. Chcesz?
Dobra. Nie mam.
Dawaj.
Um, mamy też tam jeszcze dżunglę, las i myślę, że ładny teren na osiedlenie się. E, zobaczymy, co lodziarz doda, jak zobaczy, bo on ze mną nie był.
No ja, ja tam budowałem domek i przetwarzałem film. Pierwszy odcinek.
E, zapraszamy na pierwszy odcinek, jak nie oglądaliście.
Pewnie oglądali, skoro teraz kręcimy drugi, to chyba pierwszy musieli oglądać, co?
No, cicho.
Bez komentarzy.
Może tak, może tak bez pierwszego odcinka oglądałem. Ja na przykład oglądam, że nie od pierwszego odcinka. Jesteśmy już tylko sto pięćdziesiąt kratek. Jesteśmy na pierwszym naszym punkciku. Już to widać, już powinniśmy mieć to w zasięgu oka. Mhm. Ja to już widzę. Ojo. Nie wiem jak ty.
O, to jest to?
Aha.
Świątynia, a nie kanion.
No tam jest kanion, tam jest kanion, to jest świątynia.
Dobra.
I tutaj nic nie ruszałem, zupełnie tylko zobaczyłem. Aha, tutaj mamy punkcik. Tutaj mamy wejście, nie wiem, co ta świnia tutaj robi, ale dobra.
Dobra, dawaj, wbijamy.
I świątynia. A może najpierw potem świątynia i jeszcze zobaczymy epickie tereny na razie. Okej? Chodź.
Potem świątynię? Dobra, dawaj najpierw świątynię, jesteśmy tu już.
Nie, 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 chodź. To jest zaraz blisko. Chodź.
O kurde, masz łóżko?
Nie.
Ja pierdzielę.
Dobra, damy radę. I tutaj jest dżungla i góry. I to jest przepiękny teren jak dla mnie. To jest dżungla i góry. Takie jeziorko.
No, ładnie. Ty, fajnie, fajnie, fajnie. Tutaj byśmy mogli coś zbudować, nie?
Czekaj, ja mam na tym...
Ale zarąbiście.
Wiem, mówiłem.
No, dobra. Idziemy tam.
E.
Siu.
Jakbym miał Optifine'a, to bym tak przybliżył, tak epicko.
Ale nie masz.
No.
Przykro mi.
No, pobiorę sobie dzisiaj. Może. Jak będzie mi się chciało.
Mhm.
Dobra, wbijamy do świątyni.
Mm.
Jej, dobra.
Pochodnie proszę. Ja najpierw pułapkę trzeba zdeaktywować. Dobra. Żelazo, złoto, rotten flesh.
Żelazo.
Żelazo, kości i złoto.
Złoto, ile, ile golda? O kurde.
Mam czternaście golda i dziesięć żelaza. Jeszcze bombę trzeba rozebrać.
Ja mam...
To ty. Mhm.
O, jo, ale fajnie. Dobra. Ale mamy T N T. Przyda się.
Ja mam siedem, ty masz ile?
Przepraszam za psa. O, dobra, cięcie. Dobra, witamy już po przerwie, jesteśmy już w kanionie.
No, jesteśmy tutaj w naszym miejscu.
No, no i...
Teraz idziemy kopać.
No, teraz kopiemy.
Będziemy trochę gadać o serwerze i różnych takich sprawach, żeby was nie zanudzić. Co nie? To może ty od czegoś zacznij.
Chłe, chłe.
Mhm. To była szczera wypowiedź.
No.
No, nie mam pochodni.
To chodź, ja ci dam. Łap.
Albo daj trochę tego, patyków. Co to ma być? Jakiś dom?
No, masz, chodź.
O, chodź tutaj do mnie.
Czekaj, się raz zakopię.
Ile nagrywasz?
Nie wiem, już patrzę.
O, kolejny kanion, ty!
O, ty. Tak z dziewięć minut jest.
Kanion w kanionie. O, to chodź tutaj, to jest już lawa.
Poczekaj, kopię żelazo.
O, umrę? Nie umarłem, jest. Ej, oni mnie zaraz gryzą.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tam dalej poszłem do takiej jaskini. Na pewno zaraz diaksy znajdę w drugim.
A jestem tutaj.
A, gryzą!
Głupi creeper. Czekaj, no nie macie.
A, umrę. Umrę, umrę, umrę.
Ja jestem w jakiejś jaskinie, o lol. Ile to potworów słyszę. No dzięki.
Co, dzięki?
Ile to potworów jest.
A, a jak Creeper zabije szkieleta, to wypada płyta, nie?
Nie.
Czy na odwrót?
Na odwrót.
A.
<laughs> Chodź do mnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jak masz ten normalny kanion, co nie? To tam jest taka ciasna dziura.
Czekaj.
Taka jakby jaskinka mała. I tam ja jestem w takim kanone. Kanionie.
Czekaj, to może się do ciebie tepnę, co? Albo nie.
Nie, nie, nie.
O dobra, tepnę się.
Tylko uważaj, uważaj jak się topasz. Na shifcie się topaj.
osiem, pięć, sześć, sześć, tak?
Mhm. Tylko uważaj.
The player can't be found.
To ja cię tepnę.
A web sam, czekaj. Czekaj.
Kurde, kilof mi się skończył.
Jestem.
Shifcie, shift, shift.
No mam. Ej, dawaj tutaj. Kopmy to.
O, ej, ale daj mi jakiś kilof. Cokolwiek. Co bądź.
Poczekaj.
Daj patyka.
No, zaraz. Patyka jednego?
Mhm. Nie rzucaj do lawy, proszę.
No, łap.
Hmm. Szczególnie, że prosiłem o jednego. A gdzie masz crafting?
Ja. Nie, ale mogę zrobić.
To zrób szybko.
Czekaj, to... Czekaj, ile nagrywamy? Dobra, zaraz musimy kończyć.
Dobra.
Właściwie już. Dobra, to było na tyle.
No.
No, to cześć.
No, powiedz twoje.
Co mam powiedzieć?
No to takie to, co tutaj komentujcie, oceniajcie.
A, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. To było na tyle, cześć.
Nara.